Proszę nagrać się po sygnale.
Masz zamarznąć, tak? Jak nie chcesz, to ci pomogę. Chyba gdzieś widziałem już ten motyw. W szopie pewnie coś jest. Oczywiście, że jest. Handgun ammo i maszyna do pisania. Zajebiście. O, siemasz psina, co tam?
A chilluję sobie we wnykach takie tam.
Donna mama jest chujoczy ta. Kurde, ta kurtka nawet w H D w tej wersji.
How you holding up?
No nie najgorzej, wiesz, ale zbyt zdrowo Leon nie wygląda, to też trzeba powiedzieć. Za mało magnezu, czy... Siema wszystkim, sorry, że przerywam, ale będę musiał was wszystkich wymordować. Jumpnij over i spierdylaj. A ja go zabiłem? Nie, gdzie tam? Kurde, shotgun jaki by się przydał znowu. No nie tak, Kamilu.
Nie tak, Kamilu, nie tak.
Żółty herb. Połaźmy, pobierzmy, kupoty. Może akurat, może akurat nie. Można wejść gdzieś tutaj na dach? Nie? A można tu wyleźć. Symbol na drzwiach, lecz nie chce się otworzyć. No co zrobisz? Jedyne co można zrobić, to iść i szukać save pointa. Może będzie zaznaczony na mapie. Mhm, będzie tam. I jest za tymi drzwiami oczywiście, do których nie mogę teraz wejść, nie?
Taki standard.
No nie mówcie mi, że ammo mi się skończyło do tego. No jeszcze nie, ale <laughs> kuźwa już niedługo. I następny medalionik. Co to mi tu skrzeczy? Siutek, gdzie lecisz? Chodź do mnie, ci nic nie zrobię. Przeżył? Przeżył. A jak widać nie na długo. Fajnie, że jest taka tutaj możliwość eksploracji w miarę wolnej. Gdyby szybka była, no to... Gdzie jest save point? W tamtej szopce. Lećmy więc do szopki.
Trzymasz forsę za stodołą?
Spróbujemy wypróbować jakieś granaty. O, może tak. Może akurat się nie odbije od gałęzi i mnie nie zabije. No ale gówno tej. Uuu, kolejne te tripwire'y. Przejdźmy sobie tutaj. Pusznij, Leon. Ech, co mi robisz tej?
Crawl out of one hole and into another.
Tak to już życie jest, nie? W sumie. No, kukaracza sobie łazi.
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City.
No, to były piękne czasy. Znowu pierdoły do zbierania. Zamknij mordę. Może lepiej użyć tego. Sobie jeszcze jajko zjem. W tym levelu na razie nie zginąłem ani razu, więc kolejny geniusz. Po dupsku. Nie ma tak. Jest inaczej. Halo, jest tu ktoś? Skoro muzyka ucichła, to chyba nie, więc pozwolicie, że pójdę sobie dalej. Co to jest za wsiór? Nie potrafię normalnie zejść po drabinie, tylko musiałem kopnąć.